Ej, dałem kwaśnicę. Bądźcie tacy mili. Ja to będę kręcił.
Pamiętam, że się umęczyłam, nie?
No. Kraju. A gdzie oni poszli wszyscy?
Bo kiełbasę przypiekam i porządnie Piotrek.
Aha.
To takie góralskie.
Góralskie, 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 góralskie. Hop, hop, hop.
Idziemy zatańczyć.
Tam?
Tańczyć idziemy.
A jeszcze moment, ja mam mikrofon. Jeszcze moment.
Ale masz gorąco, a ja mam zimno.
Słuchaj. Arek lubi tańczyć. Jakby tak szła, to przypadkowo łokciem trąciła, to od razu tupie. <laughs>
Teraz warto odłożyć
Witam cię serdecznie w naszych tutaj niskich progach. Chciałem cię spytać, czy jesteś przygotowany, rozumiesz, poznać nasze towarzystwo.
Zawsze.
To bierz flachę i czekam na ciebie.
A gdzie siedzicie?
Słucham?
A gdzie? Tu?
No tam, tam, tu, tu, tu i tam, okej? Wszyscy czekają. Ja im powiedziałem, nie? Oni mówią, poważnie? A ja mówię, taki gość. Mówię, bez flachy nigdzie się nie rusza, nie? Kolega, który przyjechał, stawia butelkę.
No. Tak?
Taki sympatyczny.
Ale chyba nie pół litra, co?
Nie, Borowica.
O.
Słuchaj, i tam się spotykam przy tym stole, wiesz tam, przy góralach.
A zaraz, zaraz przychodzi, tak?
Tak, to jest kiełbasę i zaraz leci.
A, no to dobra. A skąd to jest za kolega?
Gdyni.
Każdy kubek w dłoń. Piotrek będzie polewał.
Która była
Słuchajcie, i kubkami, hop, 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 hop.
Kubki w dłoń.
Symbolicznie, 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 symbolicznie. Ej, ej. Do góry, chodźcie do góry, chodźcie tu, hej.
Panowie muzyków.
Hej, tu, tu, do środka, dawaj. Do środka, dawaj, bo to będziemy filmowane z góry, dawaj. Arek, dawaj tu.
Dawaj, Piotruś.
Do gromaty.
I hop.
Dawaj, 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 ej, do góry.
I hop.
Ej. No.
Jeżeli będą miały zawody, to faktycznie trzeba się zobaczyć tam.
To wtedy no, jak
To ładne. Ej!
Dobra, dobra, oryginalne, oryginalne.
Ja nie mogę.
Andrzej, ja to się śmieję, że trzeba się tutaj czuć jak u Sowy i przyjaciele. Nagrywają cały czas. Ukryta kamera.
Big Brother.
Tak. No. Ja dziewczyna już kurczę temperament, tak? Jest! O, o.
Zaraz będziemy tańczyć.
Może coś powiedzieć na temat dzisiejszej zabawy?
Parę słów do mikrofonu.
Słucham?
Świetna.
Nie, mikrofon jest, tu mikrofon jest.
Nawet lepsza od ubiegłorocznej.
Tak. Ogólnie jest dobrze, tak?
Ogólnie bardzo dobrze.
Rozumiem. O szczegóły na razie nie pytam.
Tak jest.
Tak. Proszę powiedzieć coś do mikrofonu.
O nie, nie, ja nie ta od mikrofonu.
Ale proszę się nie bać, bo to idzie bezpośrednio na TVN24.
Właśnie.
To stop.
No właśnie, właśnie.
I także ja jako fotoreporter niepłatny, ja tu zaraz do nich dojdę.
O, ta pani za mnie wszystko powie.
Spokojnie, ja tu zaraz do nich dojdę.
Ta pani.
Czy się podoba? Czy się podoba ogólnie?
Super, bardzo fajnie.
O, dziękuję, dziękuję. Jest dobrze.
Bardzo dobrze.
A pan co na to?
Też bardzo ładna impreza, wszyscy się świetnie bawią.
Rozumiem. A czemu tu młodzież uciekła?
Nie no, jest w okolicy, zaraz pójdzie na film.
A my to nie młodzież?
No, <clears throat> trochę starsza.
Tak. No, nie.
Wstawaj Jasiek, wstawaj Bartko, już koguty pieją. A ty jeszcze na pościeli ludziska się śmieją. A ty jeszcze na pościeli ludziska się śmieją.
Jeszcze se polezę malutką chwileczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę.
Wstawaj Jasiek, wstawaj Bartko, nie udaj chorego, bo nareszcie se posłucham kijocka hrubego, bo nareszcie se posłucham kijocka hrubego.
Jeszcze se polezę malutką chwileczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę.
Kiedy razy jeszcze przyjdę do jasnej cholery, jakie ty to straszne dziady, stare kawalery, jakie ty to straszne dziady, stare kawalery.
Jeszcze se polezę malutką chwileczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneczkę.
Mnie się ino Jasiek widzi, ze ta kochanecka. To się chyba tak nazywa gorzołki flasecka. To się chyba tak nazywa gorzołki flasecka.
Jeszcze se polezę malutką chwileczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneckę. Byłem se pocieszyć moją kochaneckę.
Mnie się ino Jasiek widzi, ze ta kochanecka. To się chyba tak nazywa gorzołki flasecka. To się chyba tak nazywa gorzołki flasecka.
Jeszcze se polezę malutką chwileczkę, byłem se pocieszyć moją kochaneckę. Byłem se pocieszyć moją kochaneckę.